Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Sinsay. Zobaczcie, jaki fajny wózek z kołem. Aż musiałam nagrać, pokazać Wam. Bardzo kapitalny pomysł. No i zaczynamy przegląd. Dzisiaj troszkę nowości. Za 50 zł taka bluza XL największy. Tutaj mamy rozpinaną tutaj od góry kołnierzyk, napis. Ona jest taka śmietankowa. Przepiękna torebeczka, zobaczcie, także iście takie już wiosenne rzeczy wchodzą, cieńsze, no i takie kolory już też. 40 zł kosztuje ta torebka, ma taki grubszy pasek materiałowy i ona też jest w kolorze białym. Bardzo ładnie wygląda, bardzo mi się podoba ta torebka. I teraz tak, bluza z napisami, jeszcze tutaj na miśku, bardzo przyjemna w dotyku, jeżeli chodzi o materiał, kosztuje 50 zł i tutaj raczej 2XL będzie największe to, co wzięłam, tak. 2XL fajny, ona też ma kolor, tutaj troszkę mi, widzicie, kolory przekłamują, ale nic na to nie poradzę, takie jest oświetlenie właśnie w Sinsayu. No zobaczcie, jaki element, łańcuch z tymi dodatkami. Buty kosztują 80 zł, bardzo fajne, bo są na podwyższeniu, także jak dla niskich osób idealnie. Standardowa rozmiarówka od 36 do 41, a tutaj już koszulka z krótkim rękawem, z napisem. Takich w ogóle jest bardzo dużo rzeczy w Sinsayu. A tutaj kolor beżowy i z tym napisem kosztuje XL. XL największy, 20 kosztuje <laughs> 26 zł. Kolejna torebka, tym razem taki kolor gołębi. Paseczek macie cieńszy w środku. Cena torebki, już Wam mówię, to będzie 50 zł. No jeden rozmiarek, wiadomo, jak to torebka. I tutaj, kochani, nowe dżinsy wkraczają na salony, czyli dżinsy balloon. Też takie szerokie, zobaczcie, takie inne troszkę kieszonki, fajna góra i cena 70 zł za te spodnie i tutaj mamy 44 rozmiar. Wiecie co, nawet chciałam wziąć je do przymierzenia, ale materiał się nie rozciąga, więc no stwierdziłam, <laughs> że chyba niekoniecznie się chce w nie wciskać. Tutaj jest bluza jeszcze za 50 zł, szara i 2XL największy rozmiar. Powiem Wam, że lubię po prostu wygodę i jak najbardziej takie dżinsy elastyczne. A tutaj Beatka ostatnio pisała, że będą okularki, no i są rzeczywiście różne oczywiście modele. Ja tutaj pokażę pierwsze z brzegu, cena dla orientacji mniej więcej jaka jest, 16 zł. Także takie fasony można sobie już okulary pomału zakupywać. Jeszcze tutaj z nowości beżowe spodnie. To są beżowe spodnie z kieszeniami, z przodu cargo jeans się to nazywa.
Cena 70 zł i pewnie też do 44, czy tu jest tak, do 44, zobaczcie, nawet jaki mały rozmiar, 32 dostępny. Pokażę Wam tak troszkę, bo nie widzicie za bardzo. Te spodnie mają takie kieszenie, można powiedzieć takie ala bojówki z kieszonkami, z tyłu również. Bardzo ładna właśnie góra, także myślę, że warto sobie przymierzyć. Takie beżowe spodnie zawsze się przydadzą. A tutaj już oglądam bluzę szarą, również z napisem takim wytłaczanym. Bluza też jest ocieplana. I już Wam mówię tutaj też rozmiary. Eleczka, tutaj niestety tylko największa i cena jest 40 zł za tą bluzę. Buciki pokazywałam. Ach, jeszcze tutaj mamy taką koszulkę też z różnymi elementami materiału przyszytymi do bluzeczki. 26 zł. T-shircik to już krótki rękawek i tutaj XL-eczka, największy rozmiar. No niestety bardzo wariuje tutaj światło mi w Sinsayu, nic już no nie poradzę, zawsze mi się tutaj zmienia. Kochani, takie spodnie jeszcze materiałowe, tutaj akurat ktoś je rozłożył, wiecie co, wezmę chyba te następne, bo tutaj ciężko mi Wam pokazać. Bardzo ładna ta góra z tym guziczkiem, zobaczcie, tak zakładano troszeczkę materiał. No ciekawie to wygląda. Kolor spodni jest beżowy, co prawda materiał to chyba nie jest mój ulubiony, 2XL. Taki niezbyt miły w dotyku, 50 zł. No ale być może trzeba sprawdzić skład, a może będą się ładnie układać. Tutaj mamy jeszcze kolejną koszulkę, też również z wytłoczonym napisem i szyrcik, cena 26 zł i tutaj XL to największy rozmiar. No i kochani, tak się to prezentuje. Tutaj jeszcze znalazłam taką ala kurteczkę, bluzę, już taką cieńszą. Tutaj macie ściągacz przy rękawie, ściągacz na dole, takie atrapki jakby kieszonek zapinana na zatrzaski i góra tutaj stójka. Cena to 80 zł. Jeżeli chodzi o rozmiar, to nawet 2XL dostępne. Kurtka jest w bardzo ładnym, takim delikatnym beżowym kolorze i ona też zauważyłam, że występuje w kolorze czarnym. Identyczny tutaj fason. I zobaczymy, co tu jeszcze na wieszaku wisi. Tutaj mamy kolejną spódnicę, również beżową. Rozcięcie z przodu. Tutaj mamy kieszonkę też na tej spódnicy, także taka ala pomieszanie sportu z elegancją. Ona ma jeszcze zameczek z boku. Cena spódnicy to 40 zł. No i tutaj rozmiary również 2XL dostępne. I tutaj jeszcze zobaczymy sweterek, bo już będzie teraz pora na właśnie sweterki, jakąś kamizelkę. No oczywiście za moment, jeszcze nie, dzisiaj było pięknie, 15 stopni, no ale to jeszcze chwilkę. Tutaj są rozcięcia na dole sweterka, sweterek taki grubszy, rękaw widzę, że jest szeroki i taki rozszerzany, dekolt okrągły, 70 zł sweterek kosztuje.
I co mamy? XL największe. Z tego sweterek oczywiście jest w kolorze białym. A tutaj przepiękne zestawienie, no powiem Wam, róż i szarość, taka ciemna, właśnie te dżinsy mega. Odwróciłam, bo tutaj tyłem wszystkie te bluzki wisiały. Zobaczcie, jaka fajna bluza różowa i cena 40, no 50 zł za bluzę i 2XL największy rozmiar. Bluza też jest ocieplana, bardzo fajna właśnie z tymi wytłoczeniami. Zobaczcie, jak to idealnie pasuje do tych jeansów szarych. Uwielbiam takie połączenie. 70 zł za te jeansy do 44 rozmiaru. Tutaj mamy taką nogaweczkę postrzępioną, taka nie do końca wykończona. I jeszcze takie cieńsze już golficzki po 30 zł. I tu mamy 2 XL z tego. Największy rozmiarek, tak się golf prezentuje. Kochani, bo zapomniałam, bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry, pozostawienie komentarza, choćby serduszka. Jeżeli możecie, proszę również o udostępnienie moich filmów. Będzie mi bardzo miło. I tutaj jeszcze oglądam drugi rodzaj spodni. Widać, że ta nogawka taka szersza, to są proste nogawki. No i tutaj jeszcze powiem Wam cenę. Bardzo fajny jest ten szary kolor. Cena jest 70 zł. I tutaj również 44 największy. I tu jeszcze wisi taki sweterek troszkę inny niż ten, nie jest taki cały w paseczki, chociaż ma tutaj dodatek czarnej nitki na rękawie. Też ten rękaw jest rozszerzany, takie przeszycie przez środek. I do Elki tylko ten sweterek. Także można, wiecie, pobuszować trochę w Sinsayu, popatrzeć, może coś tam znajdziecie ciekawego dla siebie. Tutaj koszule po 40 zł. One są do 2XL, czarno-biała i tutaj jeszcze macie taką wesołą, wiosenną róż z bielą. Jeszcze sprawdzę właśnie, czy to jest to samo. 2XL i tutaj cena 40 zł. I przechodzimy dalej. Trochę bieli, trochę beżu, czerni, szarości. Tak to się teraz prezentuje. Taka nowa kolekcja w Sinsayu. I kochani, pokażę Wam jeszcze te spodnie. Zobaczcie na wieszaku, te beżowe, które leżały tam na tym wózku, a te są akurat w kolorze czarnym. Wyglądają bardzo ładnie. No nie wiem, jak tam materiałowo by to wyglądało. I kochani, tutaj już oglądam bluzeczkę, paseczki, taka zebra biało-czarna, kieszonki z przodu, dekolt dość pokaźny, 2XL największy rozmiarek i tutaj 40 zł to jest cena bluzki.
I tutaj jeszcze Wam, kochani, pokażę bardzo fajne zestawy dresowe. Jest i róż, jest i taki gołębi, taki czekolada mleczna, kolorek i beżowy. 26 zł kosztują spodnie, 2XL największy rozmiarek. Tutaj właśnie jest ten taki, można powiedzieć, czekolada mleczna, kolor. I na przykład tu Wam pokażę na tej bluzie 36 bluza, czyli tak naprawdę macie za 60 tam niecałe 2 zł. Fajny zestaw dresowy. A tutaj jeszcze mnie zaciekawiła taka bluzeczka. Tutaj widzę, że nie jest to przebite, więc nie wiem, jak to się właśnie trzyma na tej bluzce. 26 zł. Taniutka ta bluzeczka XL. Zazwyczaj te bluzki z takimi aplikacjami są o wiele droższe. No nie wiem, jak tutaj z praniem, jak to wygląda, czy to ręcznie trzeba. Natomiast tutaj chyba bluza łatwiejsza w użyciu, bo tutaj mamy takie, zobaczcie, tylko dżeciki. Tutaj chyba dłuższe utrzymanie, jeżeli chodzi o tą rzecz. I tutaj jeszcze bluza jest ocieplana, kosztuje 40 zł, bardzo ładna, z tym kwiatuszkiem 2XL, największy rozmiar. I kochani, tutaj jeszcze na zakończenie pokazuję Wam trochę tych nowości, właśnie kolorystykę. Ja Wam już za dzisiaj serdecznie dziękuję. Zostawiajcie łapki w górę. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Cześć.